Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na comiesięcznym przeglądzie print streamów. Jesteśmy na Skins Monkey, ponieważ tutaj chciałbym was zaprosić w celu wejścia z kodem ZONE trzydzieści pięć procent do doładowania. Oczywiście wchodzisz na własną odpowiedzialność. Oto print streamy, jak sam wiesz, one se są. Przechodzimy do mojego ekwipunku, aby zobaczyć print streamy i tutaj są, o, print stream jest taki o i on ma naklejki, jak sami możecie zauważyć, y, żółte. Pewnie część z was się zastanawia, czemu taki? No bo taki był na Skins Monkey, kiedy ja tam miałem pieniądze, to se go kupiłem, <laughs> hehehaha, hehehaha. I se tak leży, czasem se drożeje, czasem se maleje. Ja se mówię, o mój Boże, zaraz oszaleję. Taki rym, hehe. Idziemy dalej. To jest kolejny print stream. Jak możecie zauważyć, w mojej kolekcji print streamów to jest taki print stream <laughs> hehe, nowy. <laughs> Hehe. No i tu są takie znaczki. Y, Ja to przeczytam. Przeczytałem i one są tu zielone, są cztery. Wiadomo, one się mienią, ale jak się na nie patrzy tak, to się nie mienią. <laughs> Taki print stream. No właśnie, dostałem go na Skins Monkey, kiedy miałem tam pieniądze. No, tutaj mamy taki kolejny print stream, co o, właśnie tutaj jest taki słony. <laughs> On się świeci tu i tu też są znaczki. Ja je przeczytam. Przeczytałem. Tu jest data założenia balachy. No i to jest float jego. <laughs> Mam go dlatego, bo jak miałem pieniądze na Skins Monkey, to sobie go kupiłem. No. No i przechodząc dalej, to nawet nie są print streamy. <laughs> I tu mamy kolejny print stream. No, on akurat tak się składa, że w przeciwieństwie do reszty też jest ze Skins Monkey. Bo kiedy tam miałem pieniądze, to sobie go kupiłem. No. No i tak jest. No. No i tu ciekawostka. Kolejny o dziwo print stream. Co ciekawe, w porównaniu do reszty jest on ze Skins Monkey. Strony, na której kiedyś miałem pieniądze i wtedy sobie uznałem, że se go kupię. No, przechodząc dalej, też warto zauważyć e, taki egzemplarz e, print streama. No to on ogólnie się różni od pozostałych, ponieważ on jest ze Skins Monkey. Kupiłem go wtedy, kiedy miałem tam pieniądze.
Taki był właśnie zamysł. E, Tu jest y, print stream y, też ciekawy, z koniem. No i co jest też ciekawe w nim, to fakt, że jest on ze SkinsMonkey. Ponieważ kupiłem go, kiedy miałem tam pieniądze. Tak to wyglądało. Niektórzy pewnie zszokowani. Ja nie. Jeszcze jeden do kolekcji dochodzi. Taki. Yy, on się świeci na różne kolory. Oczywiście trzeba przyznać, że kupienie go nie było łatwe, bo kupiłem go na SkinsMonkey, kiedy miałem tam pieniądze. Trzeba przyznać, że jednak yy, całkiem ten, taki o. No. A pewnie teraz zapytacie, chwila, chwila, ty miałeś przecież więcej print streamów. Tak z dziewięć więcej. No akurat je sprzedałem na bufie, na ostatniej górce. Nawet o tym film zrobiłem. A te są wystawione. Także tak to wygląda, widzowie. I pewnie zapytacie, skąd masz te Guardiany? Skąd ty to masz? No ten akurat jest ze SkinsMonkey, bo kupiłem go tam, kiedy miałem pieniądze. Ale pewnie myślicie, że to jest koniec. A nie. Bo na przykład mam magazynów kilka, co ciekawe. I w nich są już nie print streamy, tylko itemy, o których mówię na odcinkach, że je mam. O, ciekawe. Co ciekawe nawet. Ten tropik. Nie są kupowane na SkinsMonkey, kiedy miałem tam pieniądze. A za pieniądze z wyprzedania się ze Sztokholmu w kwietniu. I kupiłem je na Buffie, kiedy tam miałem pieniądze. Ciekawa sprawa dla reportera. Co ciekawe, konie też są kupione. Nie są one zdobyte. Co ciekawe. I kupiłem je na Buffie, kiedy miałem tam pieniądze. Ciekawe.